Zadanie. <clears throat> Ale jesteśmy już dalej. Już 10 minut. Kurczę, blaszka. Dobra. Także jakby co to by tu jeszcze powiedzieć? <laughs> Dobra, tu jesteśmy teraz. Dobra. Dobrze. Ostatnio zobaczyłem filmik jednego kolesia, już nie pamiętam, Rock Alone ma nick na YouTubie, czy jakoś coś takiego. W każdym razie jest brodaty, ma żonę i ma dziecko i nagrywa filmy, prawda, lets play, na pewno go znacie, bo koleś ma chyba ze 200 tysięcy widzów, w każdym razie miliardy widzów ma. Dobra, jak to ugryźć? No można by użyć ptaszka. Uuu, jaki idealny ptaszek. No dobra. No i także ostatnio właśnie, no, złap się, złap się tego, złap się. A właśnie ten kolega, nie wiem, Rock Alone, Rock, będę mu na niego mówił Rock. <clears throat> Właśnie zrobił pizzę ze swoją rodzinką i stwierdziłem, że już nigdy, przenigdy nie będę miał kompleksów growych. Nie wiem, czy jest starszy ode mnie, czy nie. Ta broda dodaje mu takiej tej powagi, prawda? W każdym razie... O, ajaj! W każdym razie nie czuję się już taki najstarszy. <laughs> Ale może mniej poważny. Au. <laughs> No, tak. Czuję się czasami bardzo niepoważny. No! Climb in. Climb up. Proszę tu nie denerwować. I lecimy.
Dobra. To znaczy nie dobra. <laughs> Znowu zapomniałem tego ptaszka zabrać. Mhm. Dobrze, wiecie co? Lecimy! Aj, było tak blisko. Tak, jakże blisko było. No, no, no. No i lecimy, to na pewno jest dobry moment, to na pewno dobry moment. Do góry, do góry. <laughs> Ja pierniczę, jak to zrobić? <clears throat> Ciężki moment. Tego gościa, kurde, już... No właśnie, tego gościa już czasami nie jest łatwo ominąć, a już tamtych dwóch... No włazisz, Kleiman, w tą parę. A może zrobię tak. No może to będzie dobry pomysł. Tak, na pewno jest zły moment. <laughs> Dobra, wchodzimy, to widzicie, jakie oszustwo zrobiłem, widzicie? Ojej, ale ze mnie oszukaniec. Jak święty Mikołaj normalnie. Nie, wiecie co, po prostu... O, udało mi się zmylić. <laughs> No ale przecież nie będziemy sobie tak latać, nie? Ciekawe, czy da się szczelić jednocześnie. Chyba nie. Ptaszka wypuścić. Też nie, ptaszka nie wypuszczajcie. Pamiętajcie, żeby nie wypuszczać ptaszka. No właśnie, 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 nie. A jednak mi się udało kiedyś, bo już kiedyś to próbowałem, to teraz też mi się uda. Zawsze bierze mnie cholera, że nie gram Slayera. Teraz! Nie, teraz! No jasny gwint, kurczę. Ludzie, użyjmy wypierdka, co oczywiście niczego nie zmieni. A, przepraszam, użyjmy tego, to będzie lepsze. Nie wiem, czuję się taki <gasps> Taki nieprofesjonalny, normalnie. Wreszcie się udało. A! <laughs> Czasami mi się uda, wiecie, zrobić jakiś taki manewr. Nareszcie kulka. No właśnie.
Dobra, 16 minut. Stanowczo za długo. <clears throat> Stanowczo za długo. A propos poprawności politycznej jeszcze wrócę, bo wiecie, bo ja jestem stary, nie? Ja się polityką zasadniczo interesuję. Nie jest tak, że się nie interesuję. Kiedyś to dla mnie było bardzo dziwne, się dziwiłem, jak to jest, że rodzice czytają jakieś gazety takie nudne strasznie, że... O, tutaj kulkę do strzelania sobie zgarniemy. Au! Także ja się kiedyś dziwiłem strasznie, jak to możliwe, bo to takie nudne. Powiem wam, że zaraziłem się po prostu. A, ojej, ojej. A poza tym, jak człowiek się troszkę choćby interesuje historią najnowszą, to polityką też się będzie interesował, bo nie da się tego oddzielić. Bo polityka to historia i byście się zdziwili, gdybyście na przykład poczytali, moi kochani młodzi widzowie, którzy nie macie czasami nawet 15 lat, powiedzmy. Auć. No dobra, dawaj rzecz tu. Rzecz tu orzeszku. Byście się zdziwili, że ci ludzie, ci panowie i panie, o których jest mowa w wiadomościach, czy w tych faktach, w TVN-ach, jakichś tam innych telewizjach, to byście się zdziwili, że 20 lat temu, czyli jeszcze 5 lat temu przed waszym narodzeniem, a niektórzy to jeszcze dawniej, bo niektórzy to już 30-40 lat temu, <laughs> gdybyście wzięli jakieś stare gazety, powiedzmy z PRL-u jeszcze, to ci ludzie wtedy też brali udział w życiu politycznym i to jest, kurde, zdziwienie czasami dla młodych ludzi. Dla mnie było, pamiętam, bo myślałem, że o kurde, że jak się PRL skończył, to myślałem, że to wszystko poszło w niepamięć, jak <laughs> prezenterzy na przykład, nie wiem, Jan Suzin, nie wiem, pamiętacie takiego prezentera w popularnej jedynce? Się okazuje, że oni wcale nie poszli w niepamięć, tylko kiedyś słyszałem określenie jednego z... Ajeju! Aje, ale dobrze, że byłem na checkpoincie.
Jakiś ktoś, nie wiem kto, jakiś publicysta użył sformułowania, które mi się straszliwie spodobało, że społeczeństwo ma pamięć złotej rybki. <laughs> Jak dopłynie do końca swojego akwarium, to już zapomniało, że przypłynęło z którego końca i wraca z powrotem w ten sam koniec. Wraca i mówi, ojej, jak tu pięknie, jeszcze mnie tu nie było. <laughs> Chyba tak jest, bo naprawdę czasami ludzie nie pamiętają po prostu. Ludzie nie pamiętają. Znaczy ludzie, może społeczeństwo, bo tam kto ma pamiętać, to kto się tym troszkę chociażby... Wiecie co?